Zapraszam cię. Panie Peaky Blinder, zapraszam cię.
Zapraszam cię.
Lecimy.
Chodź.
A, bo ja zmisowałem z... Chciałem zrobić shota i nie zrobiłem.
Jerma jedzie, dobra. No to
Jezus.
Jadymy.
zapierdalam.
No to trzeba teraz znaleźć w tym nagraniu.
O kurwa.
Ale to wszystko się zaczęło wtedy, kiedy Kubie zaczął gadać o modach do Left four Dead dwa. W sumie wtedy odpaliłem nagrywanie, czyli to było dwie godziny. Ja pierdolę.
Kurwa, jaka kolejeczka.
No to idealnie.
Jeszcze Swarm wam się zaczął.
O kurwa.
Dobra, spierdalałem się kurwa.
Proszę zobaczyć, jakie piękne krajobrazy są
To teraz będziecie robić beczki.
wokół nas.
W tym droppadzie.
We fight for rock and stone.
Co jest achievement za wrzucenie wszystkich beczek tego?
Tutaj ogólnie Yellowstone wybuchł.
Tak, wszystkich dwudziestu pięciu i kopnięcie wszystkich dwudziestu wszystkich dwudziestu pięciu.
Park Yellowstone wypierdolił. Nie, no to jest...
Więc musisz jednocześnie kopnąć i też jednocześnie wszystko
Wnętrze parku Yellowstone.
No.
włożyć tam.
Co się stanie za sto
To jest ten
To jest pod
lat?
wulkan w środku, co tam jest, kurwa.
ziemią jakby.
Tam się tak dzieje.
Ale możesz do mnie nie strzelać tam, błagam.
Jedyny powód, dlaczego Yellowstone wybuchnie.
<laughs> Film dwa tysiące dwanaście, kurwa. To jest.
Wiecie, że Yellowstone wybuchnie niedługo i jak wybuchnie, to cały ekosystem się
Nie, nie wybuchnie. Nie, nie wybuchnie.
Super.
zmieni i klimat Ziemi w ogóle.
Nie.
A?
Nie jest prawda.
Naprawdę.
Nie pierdolnie.
No?
Naprawdę. To niby prawda.
Skąd to masz? Z książki przyrodniczej Nowa Era?
Go.
Ja to wiem od kanału Inne Medium.
A masz to imię Mariusz?
Nie?
No to ci wierzę, dobrze.
A, dziękuję. <laughs>
Pierdolę.
No, no to nie kłamiesz.
Inne Medium Yellowstone.
Piękna podróż, piękna podróż. Przez wnętrze
Flau-,
Co on over
wulkanu.
fa-, fauna i flora jest.
powiedział? Co on over?
Tak, piękne, piękne.
Nie!
No, ty jesteś zjebany jakiś.
Nie!
No i od nowa musisz teraz.
Zahaczyłem o ten!
Ja nie.
Bo czoło twoje grube jakieś jest.
<laughs>
No to ja muszę...
To przez tego, Peaky Blinders czapkę.
Dobra, odpalamy, ja robię to jeszcze raz, kurwa.
Będziesz wracać się.
Możesz to zrobić solo, łatwiej będzie.
Znaczy po prostu się cofniesz w tym.
Albo totalnie.
Ej, nie dostałem!
Ja też nie, ja też nie.
O, dostałem, dobra. Musiałem zejść.
Jadę jeszcze raz.
No to... No to ja muszę jeszcze raz.
Ale musisz zejść, żeby dostać.
Dobra, dostałem, dobra.
No.
Nie, to jest, podoba mi się tu na dole dostałem teraz.
Jakiś inny achievement jeszcze dostałem, co jest?
Bo tu siedzimy godzinę na misji.
Podobno, no, że godzinę w misji. Dobre, dobre to było.
A. <laughs>